Cześć. No a dzisiaj mam dla Was wkładkę taką Wink Haus z dosyć pokrętnym wejściem na klucz. Klucza niestety nie mam. W ogóle cała historia jest taka, że tak sobie myślałem o tym, żeby zrobić lekki materiał. Mówię, coś tutaj może zniszczymy, coś spróbujemy przywiercić, przeciąć. I patrzę, kurde, wkładka Wink Haus, która leży u mnie pewnie już dobry, nie wiem, nawet nie wykluczam, że ponad rok. Nie wiem, skąd przyjechała. Jeżeli od jakiegoś widza, to dziękuję bardzo i proszę zagadaj w komentarzu czy gdzieś. A być może ja ją kupiłem też. No, nie pamiętam, więc nie będę gdybał. Klucz też nie wiem, być może był, <laughs> ale mi gdzieś się zawieruszył, albo go w ogóle nie było. Dobra, taka to wkładka. Tu mam tutaj przygotowałem wytrychy, o, napinacz wyskoczył, ale akurat chyba za gruby. Mam też pod ręką w razie czego cieńsze wytrychy, te takie fałki, one po prostu są no, do cieńszych. Cieńsze są do takich trudniejszych konstrukcji. Tu mi się wydaje, że mimo tych poprzeczek takich uda mi się wejść jednak grubszym wytrychem. No zobaczymy, będziemy na bieżąco to modyfikować w razie czego koncepcję. Napinacz ten, mówię, za gruby chyba. O, ten powinien być ok. I jest ok, dobra. Na przykład tu od góry będzie można go wykorzystać. No nie za bardzo. Dobra. Teraz wytrych. O, może akurat te dwa. Te dwa zostawimy na wierzchu. Dobra. To był ten napinacz. Zobaczmy jeszcze. Już tu wylosował ten taki inszy. No dobra, ten powinien być ok. To już nie przedłużajmy. Chociaż kurde, nie, to nie ten. <laughs> To na pewno nie ten. O, to ten chyba. No. Dobra. <laughs> Sprawdźmy go. Tu wchodzi. Od góry wejdzie. To jest inny, trochę cieńszy. O, dobra, cieńszy jest. Trochę będzie wygodniej. Tak myślę przynajmniej. Dobra, spróbujmy takim oto wytrychem V P N07. On jest taki hak bardziej wygięty, tu mam trochę mniej wygięty. Zobaczmy, który będzie lepszy. Może jeszcze trzeci albo czwarty. Jak na razie Jak na razie <laughs> chyba ten jest zbyt, zbyt zagięty i weźmiemy sobie trochę mniejszy ten taki hak. Mniejszy kąt. O, ten ewidentnie lepiej działa. O, czwarty pin chce gadać. I piąty też. Dobra. W trzecim tutaj coś niby chce, a Wardzewicz. Pierwszy i drugi na razie nie są zainteresowane współpracą. Jeszcze popchnąłem trochę czwarty i piąty. Pierwszy i drugi cały czas nic. WinkHaus to raczej dosyć dobre konstrukcje produkuje, więc może nie być lekko w tym temacie, żeby go otworzyć. To nie znaczy, że nie będziemy próbować. O, pierwszy teraz zagadał. Chyba ten wytrych trochę inaczej wyłożyłem i udało mi się ustawić trójkę. Aczkolwiek pewności nie mam. I dzięki temu poszła jedynka.
I lekko się to wszystko ustawiło w takim false set. Czyli takim lekko mi się przekręciło, ale jeszcze to nie jest to do pełni szczęścia. W sensie to widzicie, że to nie jest to, ale przynajmniej jest sygnał, że z tymi pinami dało się pogadać trochę. O! Dobra. Mamy wkładkę spikowaną. I cóż, nie pozostaje nic innego, jak ją wypatroszyć i zajrzeć, z czym przyjemność mieliśmy gadać. Na pewno są to piny zabezpieczające. Ja spróbuję zobaczyć tego Wink Hausa i w tytule albo w opisie dodam jego nazwę. Wydaje mi się, że to jest no, nie wiem czy C, ale na pewno nie jest to taki bezklasowy zamek. Dobra, nie wiem, czy mi tutaj wejdzie moje kopytko. Tu ostatnio pojawiły się takie zarzuty trochę do mnie w komentarzach, że ja nawet nie znam nazw wkładek, ani tam nazw tam elementów wkładek. To jak ja mogę tutaj, jak ja mam czelność w ogóle filmy zamieszczać, no. Otóż tego typu komentarzami się nie za bardzo przejmuję. Ja to robię dla zabawy, dla hobby, a nie jako kurs ślusarstwa. Dobra. Tym razem ten Wink Haus znowuż nie ma... Te pierścienie są, te koła są jakby, to nie są pierścienie, tak, one są luźniejsze i później zaciskane na tych elementach. Spróbuję to odcisnąć, <laughs> odzobaczyć. Także jeszcze raz powtarzam, ja nie jestem ślusarzem, ja tym się nie zajmuję zawodowo, takie hobby. Nie robię tego, żeby się popisać albo żeby uczyć złodziejstwa, czy tam czegokolwiek innego, ale dla mnie, jeżeli coś ma być zabezpieczeniem tylko dlatego, że nie wiadomo, że czegoś nie widać jakby, że ułomności, no to jest kicha, no. Mogę się cieszyć, że mam super, super mocną kłódkę i w ogóle, bo jest gruby pałąk, a wystarczy blaszkę wsadzić, tak? I ją zszymować. Jest po sprawie. Więc ja bym chciał wiedzieć, że moje konstrukcje, których używam w domu, gdzieś tam są tak marne albo tak mocne, niż tylko wierzyć w to, że takie są. Dobra. To tak w ramach krótkiego wstępu. Chyba tym tego nie zrobię, ale wiecie co? <laughs> Mam tutaj przygotowany w razie czego. No, tu jeszcze wytrych. Takiego dramelka małego.
Którym tak, bo tego tak precyzyjnie tym narzędziem nie odkształcę, że to nagle przestało mi tutaj trzymać. Więc uwaga, będzie głośniej trochę. Głośniej i trochę brudniej, ale mamy takie cudo. A, tylko wybaczcie mi, czemu nie patrzyłem wierci, ponieważ te emalkowe tarcze lubią strzelić. Mam jedną, to nie jest problemem, bo ja sobie to przepiłuję, ale okulaksy założę, bo nie chciałbym w oko dostać taką tarczą. Takie o zwykłe. Już zaglądamy do tego. Kolejna rzecz. <laughs> Kłody pod nogi. Ludzie kochani. Za krótkie to jest. To się będzie w komentarzach działo. <laughs> Kamera nie ułatwia życia. Chcę to wysunąć. O. Stój, wróć. Tak? Dobra, i teraz chyba już sięgnę do tego. Dobra, sięgnę. <laughs> To ponownie. Dobra, chyba starczy, bo już teraz to mam wrażenie, że przepiłuję. Sięgnę okulaksy i <laughs> prawie, no. Chyba już tutaj z boczku jeszcze bym tak podszlifował. To poczekajcie. <laughs> Ech, sobota w końcu. Wybaczycie materiał.
No dobra, teraz to już chyba... Ach, ściągniemy. Okulajdy. <laughs> Prawie przypiłowałem ten zamek. W ogóle nie z tej strony chyba to. Dobra. Koniec zadania. Spróbujmy to ściągnąć. Prawie przyciąłem ten zamek na pół. <laughs> Coś nie zaraz będzie to widać. Dobra. Och, ty w życiu, wracaj tu. To co właśnie te koła zabezpieczające, coś co mnie często przyprawia o zawrót głowy, ale dremelkiem poszło w miarę szybko. Dobra, wyciągamy rdzeń. Te piny wyskoczą, ale te, które są na sprężynkach, nie mam tutaj tego kopytka, żeby je sobie powkładać, wsadzić i tak dalej, ale będziemy zaraz badać, co tam się stało. Tak się staram. Co to za piny? No tak trochę tutaj przyciąłem wkładkę, może za bardzo. Tymczasem wyciągamy. O, tu są piny, nawet nie widziałem, ale to są piny pasywne. Czyli takie z dwóch stron, żeby dublować elementy klucza. Dobra. Elementy. Żeby klucz mógł z tym samym wycięciem być używany. Takie same nacięcie klucza, wycięcie, ale gdy te główne, ale z boku jeszcze takie nawierty. I gdy klucz jest taki sam, ale ma inaczej te nawierty zrobione, to już nie da się go nim otworzyć zamka. Dobra, i tu jest jeden z tej strony. Że tych, dobra, pasywniaków jest troszkę. Tu jest pierwszy pin. Zwyczajny, ale wygląda jakby stalowy, tak, że nie. Drugi, zwyczajny, ale już miedziany. Trzeci wyjść nie chce. <laughs> Ale zwyczajny maluch, w sensie, że mały. Czwarty, zwyczajny i piąty <clears throat> zwyczajny. Są kipiny, więc one często są zwyczajne, czasami nie, ale najczęściej są zwyczajne. Więc tutaj będzie teraz się działo trochę więcej, zapewne. Już tak nawet czułem, otwierając, że to będą piny zabezpieczające. Dobra. Chyba wszystko wyciągnięte. Sprężynki. Połóżmy sobie tutaj, tutaj.
Tutaj, tutaj i tutaj. 5 pinów, 5 sprężynek, wszystko się zgadza. I teraz tak. Hanteleczka taka malutka, ale hanteleczka. Pin zabezpieczający. Ten pewnie był z przodu jako stalówka, żeby nie przywiercić go. Tutaj jakiś zwykły pin, nie wiadomo gdzie. <laughs> Natomiast tu kolejne dwa zabezpieczające. Wysoka hantla. To jest ta. Tu jest mała hantelka, a tutaj jest pin. Taka beczka zwężona na górze i na dole. No i oczywiście to zahacza przy pikowaniu, jakby troszkę taki powiedzmy odwrotność tego elementu. W inny sposób to po prostu haczy i jest troszkę inaczej wyczuwalne na pikach. No ale największym według mnie największą trudnością w tej wkładce jest dostęp do niej, dosyć ograniczony, ale zabawa przez to jeszcze fajniejsza. Dobra, to tyle dzisiaj. Dziękuję Wam za oglądanie. Sobotni materiał. Tak myślałem, że coś popsuć i trochę poniszczyć. A znalazłem tą wkładkę, ale w sumie to się udało trochę, bo na pewno wielu, może nie, ale parę osób rozbawi te moje dramelowanie. Cośmy tutaj wycięli. No, <laughs> tutaj o, widać. Tak chciałem, tak chciałem, że aż <laughs> rdzeń pociąłem. <clears throat> Tyle. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się i cóż, miłego, miłego sobotniego wieczoru. Cześć. No, może nocy nawet. Na razie.